No i rekord wyrównany sprzed kilku lat, 14 sztuka. Kurczę, blisko byłem tak wiele razy, a dziś mówię inaczej pójdę. No i z tych góreczek, kurde, tutaj zleciały jakieś byki. Oglądam, dwa zrzucone, jeden szpicak. Ale uciekły. Jak patrzę wzdłuż rowu, idę, odwracam wzrok w lewo. Proszę bardzo, leży tyczunia. Jeszcze nie wiem co, nie wiem czy kurde od tych byków, które tu leciały przed chwilą, czy ona dłużej leży, czy gdzieś może do pary jest, ale zaraz oglądniemy. Tylko na razie to trzeba przeforsować, kurde, ten rów. A uważam, że może być tu miękko. No i jest miękko, ale trudno, dla takich chwil warto. Ła. Ła. Jest, jest piękna tyka. Kurde, nie mieści się już. Ale ona już tu leży. Proszę. Bieluśka. Dwunastak. Kurde. Powiem szczerze, że zaraz będzie szukanko do pary. Ładny, rozszerzony.